Próbuję to zrobić też. A, bo mi się odcinek włączył. X D. O.
R, O, P, P, O, C I, A, K. No. Super, nie widziałeś, jaką fajną wysłałem wiadomość?
zero jeden do centrali zgłasza na patrol do...
Ale ogarnijcie się, bo live'a mam.
Ja cię w ogóle nie widzę, że masz live'a.
Ja nie wiem, dałem.
Czekaj już.
Weź popatrz, bo to niemożliwe.
Ej, ja ci coś powiem.
Czekaj już, patrz. O, no jest.
Head admin. Ej, nie head technik. Weź sobie zmiennik, bo masz head admin.
Aha, nie zauważyłem.
Ej, tego, technik.
No.
Zgadnij, co, na, co napisałem, jak wyjeżdżam na patrol.
Widziałem, widziałem. Ale się ogarnij.
To jeden do centrali zgłasza wyjazd na patrol po chociaka.
Dobra, bo ej, bo jest wszystko czarne ogólnie.
Ale ogarnij się. Poczekaj, zaraz ogarnę tam.
No i ten chłopiec zostaje... O kurde.
O,
A ja teraz? Co widać?
zatrzymać się, proszę się zatrzymać.
Nie widać.
A pierdziele. Dlatego mi się nie chciało tego robić. No nie, jeszcze Disneya włączyłem przez przypadek.
Proszę tu skręcić.
A teraz?
Nie widać, chłopiec ciągle czarny ekran.
Proszę się zatrzymać, a nie uciekać.
Ja nie wiem.
Nie, nie uciekam. O, teraz, no, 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 teraz.
A teraz dalej widać?
No dalej wszystko.
Dobra.
Proszę wjechać na garaż, na parking garażowy.
Te, a ty masz czata? Ej, masz czat?
Nie mogę, nie, nie mogę wjechać.
Masz czat?
Uciekanie! A gdzie jest kod niby?
Ale co?
A to ty jedziesz tym, tym.
A gdzie jest niby? Poczekaj! Gdzie jest niby kod?
No kod masz w opisie.
W opisie. Więcej, czy proszę do kodu.
Nie no, chłopaki, naprawdę.
Co?
Mhm.
Każdy jest policjantem.
No co?
Dobra, ja mogę być kryminalistą.
Jak mi ktoś przeleje jedynka, to ja mogę iść, bo ja nie stać mnie na broń.
Ja wolę już być niż jedynka płacić.
I co R... I co R D M a?
Albo nie, ja, ja już mam na broń, mam.
Nie, to ja też idę na broń. Znaczy jeden policjant będzie tylko.
Oj, oj, oj. Ja na chwilę muszę coś ogarnąć. A ja pytanie, Gienia, mo możesz mm, pisać na czacie? A live'ie? Bo chyba ty...
Po co?
A ty jesteś na live'ie, nie? U mnie.
No, no jeden widzowie, trzy polubienia.
Jak trzy? U mnie jest jedno.
Głośno.
Ja sam jeździł admina karem.
A no właśnie, admin Carson.
Dobra, ej, a weź coś napisz na czacie, ja zobaczę, jak to działa.
Nie mogę.
Czemu?
Nie wiem, gdzie się pisze na YouTubie.
Co?
Na samym dole jest czat.
No nie mo, nie wiem, jak to się bierze. Nie wiem, gdzie to.
Co jest?
Tylko weź nieoznakowany jak coś samochód.
No tylko nie wiem, gdzieś tu pisze, więc ja nie wiem. A, bo są wyłączone komentarze, nie da się.
Aha. Jak?
No, są wyłączone.
Nie wiem, ja nic takiego nie dawałem.
A, mm,
Jak to chce dostać perma, per, na perma bana.
Ty.
Oho.
ty chcesz.
Ty, bo proponujesz.
No ja bym chciał, ale ja nie mogę.
To mogę dać ci na moim serwie, jak chcesz tak bardzo.
O, oczywiście, chociaku.
Ogarnij się. Nie jestem gejem jak ty.
A,
Ej.
No przecież to ty, kurwa, do mnie chociak mówisz.
H P Rosji.
No nie mogę zbić tego diamenta.
Ha, ha, ha.
Ja, no i się. O, idzie. I sobie zbiłem diament.
Mhm. Super, to diament.
Ja próbuję teraz ogarnąć.
No, masz przerąbę.
No.
No i co? No i co? No i co? Tylko masz na standardzie. Nie masz prawa bić, bo tak to, to będziesz super admin.
Ej, bo ja tego rozwalić nie mogę. O!
No to ci zaraz
Ty tu masz trzy wyświetlenia.
Ale zostaw!
rozwalę. Dobra, zostawię. No i dupa, no i co tu mnie walisz?
No bo...
Tylko komuś na sam dom. Mogę mieć wiedzę i filozofuję. Dochodzę do wniosku, że w życiu najpiękniejsze są.
No zostaw mnie.
No dawaj, no o nie.
Ja cię tu na pięści, chłopie, biorę.
Dobra, ja to. Dobra, ale jesteś.
Bo chcesz mnie zostawić.
To tylko komuś na sam dom.
Zaraz policja podjedzie. Znając życie, zaraz policja podjedzie. Więc ja stąd zwijam.
Nie.
Pa.
Chłopie, policja siedzi na farm shopie. <laughs> Ciągle.
No bo ja teraz próbuję czas ogarnąć.
Ale wyłącz te sygnały.
Pff, dlaczego?
Admina.
Nie masz, nie masz prawa mi. No i co, no i co mi zrobisz, no i co?
Wszystko.
No wszystko, dupa Jasia.
No ale my odgrywamy, chłopie, R P, a nie.
Chłopie, zero osób jest dosłownie oprócz nas.
No trudno, mnie to nie obchodzi.
Mnie też to nie obchodzi.
No to będziesz po prostu kika.
Kika, to ty możesz to.
Dobra, teraz, powi-
Ty.
Tak było.
teraz powinien być czat. Zobacz. Już powinno być. Jest czat?
Nie działa.
Jak nie działa? Czekaj. Zamk.
Dochodzę do wniosku, że w życiu najpiękniejsze są. Co jest?
A ja na chwilę muszę za... A ja na chwilę muszę za...
Jestem gotowy.
Ej, wbij z multikonf. Pyk, pyk. Pyk, pa, pa, pa.
O, a weź teraz. Teraz już powinieneś mógł. Zobacz. Aha, bo ty, bo ty chyba masz em, konto dla dzieci, a nie możesz. To ja nie wiem, to jest zbugowane.
Ale dzi... <laughs> Nie wiem, to się nie opłaca takiej transmisji robić, bo to i tak nikt, nikt nie wbije. No wiem. No chyba, że, no chyba, że komuś udostępnisz mój ek-, no chyba, że komuś dasz link do mojego tego kanału, no to moje jeszcze, ale tak to wątpię. Bo kto? Ja w ogóle muszę grać na połowie ekranu, bo muszę widzieć czata, bo nie będę inaczej widział. No nie wiem. Aha, bo ja przez przypadek wyłączyłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Zapomniałem w- włączyć. Już macie. Ktoś ma, ktoś ma przegłos, to mocny. Już nie ma. Ktoś na sygnałach. O co jest? Nie da się grać na połowie ekranu. Tak jest, jak się daje live'a. Co uciekasz? Co uciekasz? Jezu, jeszcze caps locka, nie? O, koło klubu. Chyba widać na live'ie.
Aha, czekaj, przypadek flya włączyłem. Daj mi wrócić. No to nie nawalaj. Ja. Nie no, z wami się nie da. Ja nie wiem, jak wygracie tu. Coś mi się wydaje, że i tak tu nikt nie dołączy na live'a. No nie. Moim zdaniem tu nikt nie dołączy. Po prostu czas marnujemy. Jak zaraz nikt nie dołączy, no to wiesz, po prostu kończę to i gramy w Gartika. Bo się nie opłaca. Jestem medykiem geniuszu. Dobra, daj mi wrócić na pracę. No ja nie wiem, wyście by R D M A zrobili. Bo do so... Jak ja chciałem wbić z ośmiu kont? Nawet to wytłumacz mi, jak mam ten. Odpalić Robloxa paręnaście razy, proszę. No ta, ale nie umiem wbijać z nich. Albo czekaj, ja geniuszem jestem. Zakończ transmisję.